Witam wszystkich w szóstym odcinku Zagrajmy w Dante's Inferno i bez zbędnej zwłoki zaczynamy. Start. Wczytujemy i znajdujemy się tym razem w kręgu grzechu obżarstwa, czyli gluttony. Jeśli oglądaliście Full Metal Alchemist, to tam był taki właśnie taka postać jak Glutton. Dobra, tych to skosimy. Muszę uważać tylko, żeby nie spaść w tą lawę. Znaczy, powiem tak, upadek kończy się śmiercią. Dlatego mi się te krzyże tak podobają. One są bardzo, ale to bardzo... To są w ogóle chyba kwasy żołądkowe, a krzyże są z kolei bardzo, bardzo przydatne. Bardzo chciałbym tu wskoczyć, tylko nie chciałbym zostać zjedzony przez to coś. Możesz się zamknąć już?
Cicero and Catullus are both appalled by my lavishness.
Byłoby fajnie. Dobra. W takim razie, jeśli mamy czas, to od razu go wyzwolimy. I znowu ta minigra. Znowu teraz dół. <clears throat> Mam nadzieję, że wreszcie zdobędę troszkę więcej punktów. O, już fail. Nigdy się tego nie nauczę robić. Jakoś precyzyjnie. Choć może teraz całkiem nieźle idzie. Chyba jest nawet jakiś achievement za zrobienie tego w całości dobrze. O Jezu, aż pogubiłem teraz. No, 24 chyba najgorszy wynik do tej pory. Nie, miałem gorszy. <laughs> 600 coś było kiedyś. No ale wolę nie stać tam długo. I wracamy na ścieżkę. W drugą stronę proszę cię, Dante. I ile ma w ogóle tych dusz? 1000. Nie, 1000 to za mało. Dobrze, przechodzimy tędy. I niedługo powinniśmy wyjść z tego kręgu. Już niedaleko jest koniec. Ten krąg jest bardzo mały.
What these shades could not satisfy in life, in death they shall be denied for eternity.
Ale wiem, że następny za to krąg to chciwość. No jeszcze zostaniemy oczywiście uwięzieni tutaj w takiej walce. A od razu w takim razie odpalamy. Może nawet jeszcze skrzydełka do tej... W tym czasie. I mamy połączenie dwóch potężnych mocy. Tak jest, Ragnarok szaleje na antenie.
Yes. Takie. <laughs> Ale oberwał. I od razu ciebie proszę łapiemy. I rozgrzeszamy. W brutalny sposób. Wyobraźcie sobie takie, ksiądz, idziecie do spowiedzi i nagle ja bym prosił, księdza chciałbym prosić o spowiedź. Dobrze, żeby dostać rozgrzeszenie, muszę cię przebić kosą. <laughs> To by było coś. <laughs> Od razu oberwał. No, nie spadnij mi tam tylko. Świetnie, kolejne punkty moje. You shall not die. <laughs> Coś w tym momencie. Pięknie. Kolejny oberwał. Mhm. I znowu atak z góry. Plus kosa oczywiście. Ja tak mogę długo. Twoja kolej. Jesteś mój. Pięknie. To był just fucking epic! Dobra, bierzemy teraz urny. Bodajże tu jest już wyjście stąd. A następny poziom to chciwość. No bo nie, to jeszcze jest taki, jeszcze jeden będzie moment taki dziwny. Aleś ty brzydki. O mój Boże. <laughs> To ja jadłem dzisiaj hamburgera w McDonaldzie. Było som.
Dante, what are you doing?
Who made you a priest? Who made you a priest?
To był chyba ojciec Dantego.
Like father, like son. You think you're above reproach for your sins.
I took up the crusade. The bishop assured us that our sins would be absolved.
And you believed him. You actually believed these salesmen of salvation.
And what of those lost souls that we killed? Where are they?
They thought their cause was holy too.
Where are they? Why do I not find them damned in the inferno?
Because this isn't their hell. It's yours.
Don't waste your tears, girl. Knowing my son, he's long dead by now. You dare enter my home!
Jak poznajecie, to to jest właśnie braciszek tej dziewczyny, Arabki, która wtedy kochała się z Dantem. I obiecał im wolność.
No. Damn you! She's done nothing! Stop him!
Behold the slaughter and ruin of your family, of your home, of your way of life. How does it feel when it's your own?
Więc teraz macie właśnie powiedziane, w jaki sposób umarła.
She wasn't my sister. She was my wife.
I to nie była siostra tego człowieka, tylko to była jego żona.
Damn you. What more can you take from me?
Is that a dare?
What more?
It's up to you to find out. Keep fighting, Dante.
Oj, czas na grubaska. Może od razu zaczniemy w ten sposób. Wow, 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 wow. What the shit is that? Już? Jakiś mocniejszy przeciwnik. Już trochę.
Kurde, pakuję w niego wszystko, co mam i niewiele robię. Okej, robię już. I rozgrzeszenie. Oj, nie to chciałem. Pięknie. I jesteś mój. Tak, teraz będziemy w takim głupim trochę miejscu, gdzie dokładnie nie pamiętam, coś trzeba było zrobić. Właśnie. Jak widzicie, tu się poruszają różne rzeczy. I możemy sobie przekładać, przestawiać.
Isn't it how violence just begets violence?
Chciałbym na ten stół wlecieć bardzo. Nie wiem, czy właśnie powinienem na ten stół wlatywać. Nie, nie mogę. W takim razie tu przesuniemy jeszcze raz z powrotem. No to może troszkę zająć, bo ja nie pamiętam tej łamigłówki, co dokładnie się tu robiło. Tak, jesteśmy teraz tutaj. Przydałoby się też dostać w tamtą stronę. A tu przełóżmy. Więc klasycznie może wróćmy. O właśnie, w tą stronę. Teraz tu przełóżmy. I coś doleciało. Tym razem do nas. Chciałem wejść na górę. Aha, tylko tu jest czasowo. Jesteśmy tam spowolnieni. Świetnie. Weźmiemy sobie tą urnę. Zawsze punkty dodatkowe. A dokąd to prowadzi z kolei?
She screamed, but nobody cared.
Aha, mogę tu jeszcze wejść. O, świetnie. Tego na przykład nie znałem. Sorry, nie to. Tutaj na przykład nie wiedziałem, że coś takiego jest. Dobrze wiedzieć. I kolejna moneta, świetnie. Zejdźmy teraz na sam dół z kolei znowu i muszę się przypatrzeć, co tam dokładnie trzeba było zrobić. Nie tu. No, opuśćcie już Dante tego. Dziękuję. Muszę się dokładnie przypatrzeć, co tu trzeba zrobić teraz. Tu mi przylatuje coś. Aha, okej, rozumiem. Oj, nie, to trzeba było chyba... A, okej, łapię. Na drugą stronę trzeba przeskoczyć. Dobra. Aj, kapisz. Tylko że znowu muszę... Aaaa. Cholerstwo pozbierać.
Impressive, isn't it? How violence just begets.
A postaram się to zrobić szybko. Najpierw pójdziemy na górę, żeby nie tracić czasu. Mhm. I te dwie urny, poproszę. Nie to, nie to. To nie ten klawisz. Jak się nie gra długo na padach, to zawsze się zapomina. Nie ma siły. Mhm. Dante w dół. Proszę cię, tylko nie tak szybko. Nie zabij się. Weźmiemy jeszcze tą urnę. Tak jak wtedy. Teraz przynajmniej wiem, co mam zrobić.
I tu w dół proszę. Nie, Dante, w dół. W dół, Dante. Dziękuję. Nie! W dół mówię! Cholera. Klawiszologia i układ kamery. Teraz się przyda właśnie to. Ach, skaczemy tu. I na drugą stronę. Tak jest. Teraz bierzemy sobie stąd.
Finger on her. It was
I jesteśmy... Dobra, zobaczmy, co teraz zrobi ta z kolei. Dźwignia. A jeśli tu wejdę w to... No właśnie, ona mnie wyrzuci. A co robi ta? To gdzie tu jestem teraz? Z kolei już nie wiem. A... Okej, dobra, pogubiłem się. Ale łapię chyba, o co chodzi. <laughs> Cholera jasna. Nie tu. Też nie tu. Cholera. Pogubiłem się. <laughs> No nie. No może przejdźmy sobie w tą stronę w takim razie. Kurde! Jak się schodziło na dół? A rozumiem, okej. Łapię. Ach, nie lubię takich łamigłówek. Są wredne.
She didn't deserve it. Her blood's on your hands, friend.
I tak, teraz powinniśmy... O właśnie. Poczekać, aż ten stół chyba tam przeleci w tym momencie i zeskoczyć na niego. Ale nie jestem pewien. I wtedy będziemy mogli wskoczyć tu. A, on dobra, on się tu zatrzymuje. Świetnie, to już wiem, co zrobić. Widzę tam jeszcze jedną znajdźkę. Jak się do niej dostać z kolei? To jest pytanie. Nie, teraz? O, na to o to chodziło? Jak się tam dostać? Chyba że przeskoczyć z tego... A, dobra, dobra, trudno, przeleciałem. Myślałem, że będę mógł jeszcze... Ten stół będzie tam fruwać. Jako tako da mi możliwość przeskoczenia, ale niestety chyba to trzeba było zrobić szybciej niż ja to wykonałem. To straciliśmy tą szansę. Tam prawdopodobnie była jakaś część krzyża albo też pieniążek, bo w takich miejscach są, w takich trudno dostępnych miejscach są raczej poukrywane lepsze znajdźki. Tutaj coś jest? Nie. Kolejne kiszki. I inne dziwne rzeczy. Dobra, najpierw to bierzemy. I zapiszemy sobie grę przy okazji. Też na nowym save'ie. Myślałem, że ten... Kurde, jakiś długi jest faktycznie ten...
Aj. Dobra. <laughs> Haha, przynajmniej nie spadłem. I myślałem, że to jest krótsze. Wydawało mi się naprawdę, ten rozdział jest krótki, a wcale taki krótki się nie wydaje. Hop. Dziękuję. No i te. W tą stronę Dante. Świetnie. Gdzie teraz? O Jezu, jak ja tego nie lubię momentu. Co tu trzeba zrobić teraz? Pytanie. To się chyba nie powinno ciągle palić. Ewentualnie trzeba by chyba wejść wyżej. Przeskoczyć, ale... Auć. No, nie bardzo mi o to chodziło. Okej, łapię chyba. Tutaj to tym trzeba coś zrobić, właśnie. Możemy teraz zamknąć to jakby. Dobra, łapię, o co chodzi. Będziemy musieli to zrobić niestety bardzo, bardzo szybko. Więc robimy to w ten sposób. Przesuwamy tak. Tak. Tak, tak. Tak, teraz powinniśmy to zdążyć zrobić. Nie, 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 nie. O ja, dobra, już spalone. Znowu chowamy. Płomienie. I trzeba się rozbujać, żeby tam doskoczyć. Skacz, skacz! Kur, zapiął. Oj tak, teraz stracę mnóstwo HP. I właśnie to są te momenty, których ja nie znoszę wręcz w takich grach. Chyba że zrobimy to w ten sposób. Można było to popchnąć. O, właśnie, w ten sposób. I teraz powinniśmy zdążyć. Tak jest. Dobra, kluczem do tego było, żeby popchnąć to. Że krzyżem to rozwalę. Okej. Nie chcę tam podchodzić zbyt blisko. Pięknie. Tylko pół HP prawie straciłem na tym.
Nie. W tą stronę coś jest może? Nie. A, w tą... Kolejne te gejzery. Ktoś ma tu straszne wzdęcia. Dobra, wio, wio, wio. Co teraz? Przepraszam. Chwila. Czy tam mam spaść, co? Dobra, chyba tutaj trzeba A! Dobra, łapię. Jezus, idioto. Nie tak. A, powiedzcie, że to gdzieś blisko było. O, dziękuję bardzo. Świetnie, już wiem, co tam trzeba zrobić. Jeszcze raz idziemy. Wzdęcia trzeba ominąć. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. I teraz. O właśnie, w ten sposób. Nie tak! Przy tego! Yeah. Najtrudniejsze jest to ułożenie kamery w tych elementach zręcznościowych. Tego w tej grze akurat za tym nie przepadam. Dobrze, przynajmniej tu jest nieograniczona ilość żyć, bo to było smutne, albo na przykład jeśli checkpoint byłby gdzieś daleko ustawiony, to już naprawdę by potrafiło napsuć sporo krwi. Świetnie. W dół. Teraz trzeba poczekać, aż to... Znaczy wyczekać moment trzeba jakiś dobry. O, może teraz właśnie, jak się zgaszą. I łap się... Zapiał, no. Tak samo jakbym odbiegał od kamery. Przez tą kamerę, wiecie? Przez to ułożenie kamery tego nie widzę. Po prostu nie mogę wyczuć momentu, w którym mam je skręcić. Jeśli uważacie, że to jest proste, to uprzedzam was, że to nie jest proste. Pamiętam ten moment właśnie, że bardzo go nie lubię z tych zręcznościowych elementów w tej grze. Ale nie teraz. Nie teraz. Nie teraz, bo znowu skoczył w płomienie. O, teraz. O, wreszcie, dobra. Teraz złapałem, o co chodzi. A i trzeba się obniżyć na sam dół, cholera. A teraz uda się! Łap się tego, dziękuję. Jakby się tego nie złapał, to bym cię chyba zamordował. I bodajże wyjechaliśmy już z tego właśnie kręgu. Jesteśmy w niższym. Teraz jesteśmy chyba właśnie teraz jesteśmy chyba w chciwości. A, gdzie ja jestem?
Czy tu coś jest? Nie. No to w takim razie idziemy na górę. Coś słyszałem. Aha! Dobra. Jak tam wskoczyć teraz? Bądź mądry. Może w ten sposób. Ach, chyba, że... Może tutaj jakoś? Mogę to rozwalić? Jest relikwia, którą chciałem zdobyć. Nie tu. No, dobra, może spróbuję jeszcze raz. O matko. Chyba że tam się jakoś inaczej, wiecie, w co wchodzi. To też może tak być. To są właśnie te momenty, gdzie nie bardzo się wiadomo, co się robi. Ale co się robi? O właśnie, to się robi. I pewnie zejście będzie zaraz tutaj za załomem. Świetnie. Jest tu zejście? Jeszcze może wyżej? Nie, cokolwiek tu jest. Cholera, nie mam pojęcia, co tu jest. Chyba że... Moment, to tam było przejście na drugą stronę, też pójdziemy. A pozbieramy sobie najpierw te rzeczy. Czy dalej jest może jakiś... Tak, jest dalej, jest już ta chciwość, ten kolejny krąg. Czy tutaj na drugą stronę trzeba przeskoczyć jakoś. Tu z kolei w tu teraz. I znowu coś znalazłem. I kolejny pieniążek. Świetnie. Tylko teraz bym chciał się dowiedzieć, czy mogę przeskoczyć na przykład na drugą stronę. O, tak. Nie. Dobra, nie mam pojęcia, jak tam skoczyć niestety. Jeszcze tam jest coś. Gdzie? O, masakra. Dobra, nie chcę się tego wszystkiego szukać tutaj, bo za dużo czasu spędzę. To są dla tych łowców achievementów już rzeczy. <laughs> Ojciec?
Take it. Take it all.
How will I feed my family?
That's not my problem. I have friends to entertain.
Czyli jego ojciec będzie kolejnym bossem.
For the crime of greed do these souls suffer. Those clerks, a squint of mind, made no measured spending in life. And by contrast, in these popes and cardinals, greed practiced its excess.
No świetnie. I w takim razie ruszamy na kolejny.
Ciekawe, czy można przejść na drugą stronę, tam czy tam coś będzie, chciałem właśnie sprawdzić. W tym momencie nie, niestety, ale bardzo ładne plenery tutaj się rozpoczynają. Dobra. I zobaczmy, co jest tutaj. Zobaczcie, oni toną w złocie. No to jest już wymyślone. Jak ma wyglądać chciwość, <laughs> prawda? No w sumie postawcie się w sytuacji twórców. Wiecie, jak trudne jest na przykład wyobrażenie sobie właśnie wizji piekła, czy... No, ja bym miał problem z takimi rzeczami. No serio, mógłbym mieć problem z wymyśleniem czegoś takiego. To, co się twórcom właśnie udało tutaj wręcz niesamowicie zrobić. Za to podziwiam tą grę. Chciałem to uruchomić i zobaczyć, dowiedzieć, co się stanie. Aha, tam jest świetnie, tam jest save. Coś jeszcze? Coś jeszcze jednak. Zamknąłem drogę wyjścia. What the fuck? O, świetnie, teraz będą dolewać do ognia. Musimy szybko ich pokonać. Z tego wynika. W razie nie będę się z nim patyczkować, tylko walę po prostu z najmocniejszej broni. Trudno, szybciej. Świetnie, to powinno odblokować mi już możliwość chyba. Ej! O, jeszcze ty! Świetnie. Coś jeszcze tam idzie? Aha, dobra, idą. Tylko muszę ich tam pozabijać. <laughs> A, świetnie. I teraz mogę dopiero to przerzucić. Szybciej cię proszę, Dante, bo mi się poziom tutaj złota podnosi. Dziękuję. I weźmiemy sobie to. Sprawdzimy urnę, zobaczymy pieniążek czy punkty. Punkty. 2500 punktów. Zobaczymy, czy możemy coś kupić jeszcze, ulepszyć. Ile mi brakuje właśnie do kolejnego poziomu? Sporo, aż 400. Nie, 2000 do levelu 5.
I tak patrzę, czy to by było warte ulepszenia. Na pewno te rzeczy, życie. I że dostaję też punkty życia za zabijanie potworów. To by było super i więcej punktów życia, to się na pewno wezmę sobie te rzeczy. A później będę już ulepszał drzewko tego kosy. No ale cóż, to już w następnych odcinkach zagrajmy w Dante's Inferno. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia. Hej!